We mm -hmm. <średnio> już poszło, tak, posz, Poszło już To jak Ta, ale, poszło, ale poszło. Ale, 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 Dzień dobry, po witam państwa bardzo, bardzo serdecznie. Nie, tylko niech buty założy jak idzie, bo tam szpilki mogą Z�uń. być, pineski Hal, hal, hal. Słuchaj mnie. Uwaga. Doleczo. Mówimy, tak? śpiewamy? Tak. Tak, cztery. Tak. Tak. 3 jesteś? Nie! Nie Nie. Dzień dobry. Witamy bardzo serdecznie my, kabaret Jurki. I korzystając z okazji, że mamy mikrofon i stoi. Jesteśmy w koszalinie? W, jesteśmy w koszalinie, stoi przed nami kamera, chcemy Was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na kabareton e, zielonogórski, który się nazywa Kabaretobranie. Tak. I odbędzie się on, 13, on ten kabareton, tak. 13 sierpnia w Zielonogórskim Amfiteatrze. Tego roku. Wy, wystąpimy my, Jurki, i wystąpią inne kabarety, bardzo znane. E, Bardzo i, i mniej znane. O właśnie, przepraszam, do mnie dzwoni do, przepraszam, do mnie producent teraz. Y, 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 tak, y, y, tak, y, tak, wystąpią... O, o, y, nie udało się? B będziemy, będziemy. Będziemy na kabaretonie. Tak, oczywiście. 13, 13, 13 sierpnia. sierpnia oczywiście. Na czas będziemy w Zielonej Górze w Amfiteatrze. Tak. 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 A 14, A 14 gdzie będziemy? Gdzie nie, nie wiem, gdzie 14. 14. Nie, nie, nie wiem. W Lipsku? Tak, pod Berlinem. E, tak, be, tak. Będą, będą bardzo dobre kabarety. Tak, będą dużo zabawy będzie. Tak. Mm. Do widzenia. To, że minister kultury w Zapraszamy bardzo, bardzo serdecznie. My kabaret młodych panów będziemy w, Zielonym, w Zielonej Górze na, na kabaretu Braniu. Będzie z nami też szaman, nasz, który zaczaruje i wspaniałą zabawę, bo na pewno taka będzie i wspaniałą zielonogórską publiczność, bo na pewno taka będzie. Tym bardziej, że przyjedzie wspaniały kabaret z Rybnika. Kabaret Młodych Panów. Pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia w Zielonej Górze. Cześć wszystkim, pozdrowionka, cześć, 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 cześć. Słuchajcie, w tym roku będę występował w Zielonej Górze na y, y, zielonogórskiej nocy kabaretowej, tudzież kabaretu braniu. Jak zwał, tak zwał. W każdym razie na pewno Was zapraszam. Myślę, że będzie wesoło w repertuarze, szykuję parę nowych rzeczy, a zwłaszcza lubię nowe pioseneczki. Także taki mój nowy dział, mianowicie jestem wokalistą, z tym, że nie śpiewam, prawda? Także pół żartem, pół serio. Zapraszam wszystkich do zobaczenia. Ja już ja mam ja już, to Czy Półkaca? No, Nie półkaca. Półkaca. Trzy, cztery i na kawalerę zabraknie. Kładaj o na śniadanie. Będziesz mógł oglądać w zielonej górze i spoglądać na kawalerę. Kiedy to jest? Może ktoś powiedzieć ty sierpnia. Zielona góra. No to biedzie, biedzie, hej, gdzie hej, się. Tak, hej, hej, Tak, zielona góra. kabretu fura. 13 sierpnia. Bądźcie tam. Be done.